Szydercy ukarani. Elizeusz wyszedł z Jerycha i skierował się w stronę Betelu. Znajdowała się tu świątynia, w której stał złoty cielec. Mieszkańcy miasta lubili tam przychodzić w czasie świąt, aby oddawać cześć Baalowi. Tłumy ludzi przyciągały handlarzy. Święta były wielkim jarmarkiem. Kiedy do Betelu przychodzili Boży prorocy, większość mieszkańców miasta nie chciała słuchać tego, co mówili o Bogu. Kupców ucieszyła wiadomość, że Eliasz nie będzie już więcej mieszał ludziom w głowach, choć usłyszeli też, że jego miejsce zajął wybrany przez Boga Elizeusz. Ci, którzy wierzyli w Boga, bardzo się ucieszyli, że On nadal kocha swój naród i jest gotów go prowadzić. Jednakże większość ludzi kłaniających się złotemu cielcowi nawet słuchać nie chciała o Bożych posłannikach. Drwili z nich i wypędzali ich ze swoich domów, a co gorsza, w takim właśnie duchu wychowywali swoje dzieci. One szybko przyswoiły sobie to, czego nauczyli ich rodzice. Pewnego dnia kilku chłopców wyszło na ulicę i zobaczyło człowieka w płaszczu z wielbłądziej sierści, ze skórzanym pasem na biodrach. Chłopcy rozpoznali Elizeusza. Pobiegli mu na spotkanie, głośno wołając: chodź no łysy, chodź no łysy. Skąd tyle w nich zuchwałości i bezczelności? Niestety drwinom nie było końca i Elizeusz przeklnął dzieci w imieniu Boga. Zaraz potem z lasu wyszły dwa niedźwiedzie i rozprawiły się z zuchwalcami. Straszny smutek zapanował w domach ich rodziców, ale sami byli sobie winni. Pan Bóg ukarał tych, którzy wyśmiewali się z Boga i Jego proroków. Nigdy nie drwijmy z Bożych sług, dlatego że Pan Bóg za to karze.
Na podstawie drugiej Księgi Królewskiej, rozdział 2, wersety od 23 do 25 oraz Psalm 140. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.